Bitwa pod Monte Cassino, która stała się przyczyną dzisiejszej uroczystości, sprowadziła nas tutaj, była zupełnie inna niż szereg walk w trakcie II wojny światowej. Całkowicie inna. Przede wszystkim o tej inności świadczyło to, że po pierwsze otwierała drogę na Rzym, czyli znaczenie tej bitwy było bardzo ważne z punktu widzenia militarnego. Po drugie, ważnym elementem była skala działań właśnie na froncie włoskim, który był szalenie istotny, ponieważ alianci w tym miejscu dysponowali ponad 1,5 milionem żołnierzy skupionych w 25 dywizjach. Zaś Niemcy około pół miliona żołnierzy w 23 dywizjach, ale były to dywizje bardzo dobrze uzbrojone, świetnie wyposażone i także z dużym doświadczeniem bojowym.
W tym miejscu z okazji 79. mijającej rocznicy walk pod Monte Cassino. Spotykamy się właśnie tutaj, gdyż jak wiemy, bardzo mocno związany z tą walką, z tą bitwą, z tym okresem jest również nasz bohater ziemi dąbrowskiej, generał Nikodem Sulik. Chciałbym w tym miejscu wszystkich powitać jako przedstawiciel tutejszego samorządu w imieniu własnym, jak również w imieniu burmistrza Dąbrowy Białostockiej, obecnego pana Artura Gajlewicza. Szanowni Państwo, od tamtych bolesnych wydarzeń minęło tak wiele lat, ale w ocenie, w kontekście nasuwają mi się słowa, które zostały wypowiedziane przez wielkiego patriotę, wielkiego Polaka, wielkiego papieża świętego Jana Pawła II, który podczas jednej z pielgrzymek do Polski wypowiedział takie słowa: nie chciejcie ojczyzny, która was nic nie kosztuje.
Kark wziąć i strącić go z chmur. I poszli szaleni zażarci, i poszli zabijać i mścić, i poszli jak zwykle uparci, jak zawsze za honor się bić. Czerwone maki na Monte Cassino zamiast rosy piły polską krew. Po tych makach szedł żołnierz i ginął, lecz od śmierci silniejszy był gniew. Przejdą lata i wieki przeminą, pozostaną ślady dawnych dni i tylko maki na Monte Cassino czerwieńsze będą, bo z polskiej wzrosną krwi.
Zdobycie masywu Monte Cassino przez żołnierzy generała Władysława Andersa z II Korpusu Polskiego w maju 1944 roku postrzegane było od samego początku w dwóch wymiarach: wojskowym i politycznym.
Polacy przełamali w czwartej z kolei operacji zacięty opór niemiecki i otworzyli wojskom alianckim drogę na Rzym.
Zademonstrowali zarazem światu, że naród, który jako pierwszy stawił czoło potędze hitleryzmu, z wielkim poświęceniem kontynuując drogę ku niepodległości, dochodzi swoich praw.
Wiadomość o sukcesie, o czerwonych makach, które piły polską krew, stała się faktem samym w sobie, nabrała wymiaru symbolicznego i krzepiła serca rodaków żyjących jeszcze pod obcymi rządami.
Tak zrodziła się legenda, która trwa do dziś. A oto fragmenty opinii wybitnych Polaków i dowódców. Generał Władysław Anders. Są bitwy, na które nie pada pył zapomnienia. Bierze je na swoje skrzydła legenda i zanosi do narodowego pamiątek Kościoła. Do nich należy właśnie bitwa o Monte Cassino.
Dowódca frontu we Włoszech generał Harold Alexander. Jeżeli by mi dano do wyboru pomiędzy jakimikolwiek żołnierzami, których chciałbym mieć pod swoim dowództwem, wybrałbym was, Polaków.
Może nie wrócę więcej, może mi przyjdzie polec tak samo jak tyle tysięcy tysięcy. Może mi przyjdzie polec tak samo jak tyle tysięcy tysięcy. Poległo polskich żołnierzy za wolność naszą i sprawę. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy.